Wchodzę dzisiaj na siedlisko, a dekarze mi oznajmiają, że mamy dwa psy. Podobno już tu były. Bardzo przyjacielskie. Wziąłem im, kupiłem puchę. Zjadły wszystko to, co miałem do, do jedzenia. Jakieś tej zapasy, pasztet, nie pasztet, sałatkę rybną, wszystko zjadły. Nie, nie narzekały. Żebra temu jednemu widać, temu, temu to będzie kawał psa, bo ma duże łapy. Będzie jedzonko, będzie jedzonko, pokaż się. Przyjacielski jesteś, tak? Przyjacielskie jesteście dwa zwierzątka. Czyje wy jesteście? Fajne psiaczki. Mogłyby zostać. Jeśli nikt nie odezwie, to pewnie będą nasze. Ale puścimy jakiś post na fejsie. Fajny, tak? Przyjacielska jestem, przyjacielska. I ty też taki, taki skromny jesteś, tak? Chodź, no chodź. Skromny jestem, tak? Jestem taką skromną psineczką. Skromną psineczką jestem, taką malutką, skromną, szarstką psineczką. Dobra, dajemy jedzonko. Głodne bardzo. Głodomory. Tak? Głodomory. Spacerek? Idziemy spacerek? Spacerek? Pieskom się chyba już zaczyna podobać, tak? Psiaki. Cieplutko w dupę, tak? Na piance. Ciepło w dupkę. Dobrze. Przyszły pierwsze paczki z elementami z pieca. Niestety główne elementy przyjdą dopiero w poniedziałek prawdopodobnie. Bardzo leje, panowie dekarze są w aucie. Leje już dobre pół godziny. Otworzyłem, psia, otworzyłem psiakom garaż, żeby, żeby sobie weszły. Widać, że to zgrana paczka. Tak, psiaki? Dostały całą puchę żarcia i są szczęśliwe. <laughs> Psiaczki. Dobra, otworzę może te paczuszki i zobaczycie, co, co przyszło. Ja sam jestem ciekawy, co przyszło. Także nie ma co przedłużać i już pokazuję. Dobra, kochani, dekarzy nie ma, pojechali już. E, niestety padł mi telefon w międzyczasie, więc musiałem tak to zrobić. Zobaczcie, jakie one, chodź, tu, mały, tu. Patrz, patrz, jakie to głodne psiaki, tak głodne psiaczki. Mam zagwozdkę, bo nie wiem, co zrobić, bo ja już chcę jechać do domu, bo tylko byłem, żeby odebrać paczki. A zaczęło padać, dekarze pojechali, to już tym bardziej nie mam tutaj co robić. Nie chcę ich zostawiać na, na dworzu. Eee, więc chyba po prostu wytnę tutaj otwór w tym, bo i tak mieliśmy to zrobić.
Eee, zamknę to wszystko, będą chciały, to będą wchodziły, nie będą chciały, to nie będą wchodziły. Eee, no i tyle. Tak chyba zrobię, żeby mogły się w razie czego tutaj wyspać. A później pomyślimy, przyjedzie Sylwia, to pomyślimy, co, co dalej zrobić. Tak to wygląda. To jest mocowanie na tą rurę dwudziestkę. E, dosyć spore. Wydaje mi się, że takie w miarę. Te zgrzewy chyba, chyba mogą być. Cztery sztuki wzięliśmy. Powinno wystarczyć, mam nadzieję. E, całkiem masywne. Uszczelniacz kominkowy do tysiąca, no chyba do tysiąca pięciuset stopni. Ognioodporna, masa uszczelniająca. No zobaczymy. Powinno wystarczyć. I kolanko, niestety zrobiłem błąd, bo zamówiłem stalowe, miało być z ocynku, ale zamówiłem i nie żałuję w sumie. Ciężki jak cholera, a jak to się przepali, to nie wiem. Nie wiem, czy nie będę żałować, że nie zamówiłem całego zestawu, że nie zamówiliśmy całego zestawu ze stali, bo to jest tak grube, to dwa milimetry, to jest tak ciężkie, że to powinno spokojnie dać radę. To jest sto dwadzieścia otwór, a tu jest dwieście, więc no co, no dwieście już do komina, sto dwadzieścia do, do pieca powinno wystarczyć. Nie zastanawiam się, co to jest z tymi pieskami zrobić, żeby nie, no żeby ich nie wyganiać na, na deszcz, bo leje naprawdę zdrowo. Chyba zabiorę tutaj te wartościowe rzeczy stąd e, do auta i wrócę do domu, a tutaj jakoś tam się zorganizuję e, tą lukę, bo i tak planowaliśmy to zrobić. Może jak Sylwia przyjedzie. No to już pewnie pokażę później, jutro może. Jedzie samochodem, więc nie chcę dzwonić do niej. Ale coś pomyślimy, żeby, żeby nie zostawiać piesków. Tak, pieski? To pieseczek jestem. Jestem piękną psinka. Kto jest piękną psinką? Ale ty będzie z duży piesek. Ma z duże łapy, bo jest duży piesek, tak? Duży będzie z pieseczek. No dobra, nie ma co chyba więcej gadać. Kapa wyrwało się pewnie od tego, od jakiejś early, od któregoś spryskiwacza, który pewnie zleciał. Oczywiście, że tak. Muszę przyczepić. Dobra, nieistotne. Dobra, bardzo szybka aktualizacja i zmykam. Tak, został wycięty otwór. Eee, proszę, nie piszcie, że będzie mi tutaj zimno wlatywało i tak dalej. I tak miało tak być. Eee, a poza tym styropianem to obłożę w razie czego, jak, jak stwierdzę, że, znaczy jak stwierdzimy, że nie będzie to e, przydatne. Zatem spójrzcie, jakie to są szpary, bez ciśnienia, bez jakichś tam wywodów. Pieski sobie śpią. Jeszcze tylko sprawdzę, czy potrafią wyjść w razie czego. E, no i tyle. I zmykam do domku. Także tyle ode mnie. Także bardzo dziękuję, że jesteście. Do zobaczenia. Dziękuję Wam za wszystko, co dla nas robicie, za Wasze wsparcie, rady, komentarze. Trzymajcie się ciepło. Wszystkiego dobrego Wam życzymy i do zobaczonka jutro. Hejka!